Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tym razem chciałem zaprosić Was na recenzję książki Joanny Bator pod tytułem Ciemno, prawie noc. Zapraszam. Oczywiście standardowo zacznijmy od krótkiego jej streszczenia, a przynajmniej dania Wam znać, o czym ta książka jest. No więc mamy tu do czynienia z pozycją, która w 2013 wygrała nagrodę Nike. Nie wiem w sumie, czy jest to jakiś znak jakości, bo wydaje mi się, że tą nagrodę wygrywają pisarze z kręgu, powiedzmy, wydaje mi się, Gazety Wyborczej, krytyki politycznej, więc nie jest to raczej coś takiego jak literacki Nobel, no ale bez wątpienia fakt, że autorka ją wygrała, może świadczyć o tym, że warto się przy niej zatrzymać, a może po nią sięgnąć. Jest to historia Joanny Talar. Mam nadzieję, że nie mieszam imion bohaterek, która przyjeżdża, będąc już w wieku powyżej tam bodajże 30 lat, będąc singielką, do swojej rodzinnej miejscowości. Jest ona reporterką śledczą i przyjeżdża z powodów prywatnych z jednej strony, a z drugiej strony ma chęć napisać reportaż, czy tam szef ją bodajże wyznacza do tego, reportaż o seryjnym zaginianiu, <laughs> nie wiem, czy tak się mówi poprawnie, dzieci w tej jej rodzinnej miejscowości. Warto tu dodać, że jest to miejscowość na zachodzie Polski. Jest to miejscowość poniemiecka i ma to oczywiście wpływ na dalszą akcję. Mamy tam przenikające się plany czasowe z jednej strony. Mamy tam historię jej ojca i jej tragicznie zmarłej siostry. Z drugiej strony mamy te rzeczy, tej śledztwo, tej pozyskiwanie danych do reportażu. A z trzeciej strony mamy dość dziwne fragmenty, które dzieją się w świecie online i to ogólnie te rozdziały są strasznie dziwne. W tym wypadku ja miałem przyjemność, bądź nie, o tym dowiecie się za parę minut na samym końcu tej recenzji, przeczytać tą książkę w tym wydaniu, gdzie tu widzimy jakieś dziecko idące, kontur właściwie dziecka idące po poranku. A tymczasem myślę, że dużo bardziej interesującym i mającym więcej wspólnego z fabułą jest ta okładka książki, którą możecie zobaczyć tutaj po prawej mojej stronie, znaczy lewej mojej, prawej waszej stronie ekranu. No bo koty i kociary są dość istotnym elementem całej książki. Jeśli chodzi o cytaty, to myślę, że cytaty, które wybrałem, sprawią, że zrozumiecie, z jakiego typu książką mamy do czynienia. Na przykład pierwszy. Czasem skręca się w jakąś stronę tylko dlatego, że trzeba iść do przodu, choć wszystkie drogi wydają się równie beznadziejne. Albo nigdy nie nauczyłam się strachu przed tym, kto może przyjść i gdy ktoś puka do drzwi, po prostu otwieram, bo złe i tak wejdzie bez pukania. Czy też może trzeci cytat. Nie uzależniałam swojego szczęścia od kogokolwiek, bo szybko nauczyłam się, że nikt nie jest w stanie, nikt nikogo nie jest w stanie uszczęśliwić. Można jedynie czynić swoje życie bardziej znośnym.
Albo ostatni cytat nawiązujący do tych dziwnych rozdziałów internetowych. W sieci nie zapada noc. Słowa, które kiedyś wsiąkłyby w błoto, tu przybierają kształt trwały jak fiolka i trwają uwiecznione w martwym blasku. Od dawna zastanawiam się, czy i w jakich okolicznościach to nieopierzone zło słów mogłoby przekształcić się w realną przemoc. Który z internautów ukrytych pod idiotycznymi pseudonimami pierwszy rzuciłby kamieniem? Który z nich zrobiłby to własnymi rękoma, własnym ciałem innemu ciału? W ten sposób ćwiczę się w rozumieniu. Więc jak możecie się domyśleć, mamy tu do czynienia z dość mroczną, ciężką atmosferą. Książka jest momentami dość dziwna. Niektóre postaci zachowują się dość specyficznie. No ale bez wątpienia jakiś klimat ma. Klimat na pewno taki po prostu mroczny. I już przechodząc dalej do trzeciego segmentu mojej oceny, no to muszę powiedzieć, że było mi ciężko ocenić tą książkę. Z jednej strony właśnie mamy tego typu rozdziały, które wyglądają, jakby ktoś po prostu przekleił jakiś dziwny czat, który tam się dzieje w nocy. Nie wiem, może dalej gdzieś takie czaty, nie wiem, grupy na Messengerze istnieją, ale dla mnie wydawało się to dość dziwne. Jakieś typowe, super agresywne postaci nacjonalistyczne tam były. Po drodze w książce jacyś typowi ciemni katolicy, więc widać, że to jakieś takie klisze tutaj autorka użyła. No z drugiej strony sama akcja główna, też te rozdziały, które dzieją się w przeszłości, też są dość dziwne i umiarkowanie interesujące. To tam te rozdziały się nazywają na przykład pierwsza opowieść i tu jest opowieść i nazwa jakiejś postaci, albo przerwana opowieść i tam jest kolejna nazwa postaci. Generalnie, jeżeli rozdział zaczyna się od słów bluzg, to znaczy, że mamy tu do czynienia z tym czatem.
I to będzie cały rozdział tylko w ten sposób zbudowany. A jeśli mamy gdzieś tam w rozdziale opowieść, to będą jakieś opowieści i kiedy są to opowieści tam z drugiej wojny, no to też to się tak czyta z umiarkowanym entuzjazmem. Sama książka ma świetny język, jest na pewno dość wartka, mimo że taka dość depresyjna. Nie sięgnąłbym, myślę, po kolejne pozycje autorki. Być może są dobre, być może są równie trochę powyżej przeciętnej jak ta. Myślę, że dałbym jej 7 na 10. Nie odradzam, ale też specjalnie nie polecam. Wydaje mi się, że jednak być może książka jest nasączona tym duchem czasu sprzed dekady. <laughs> Nie wiem. Ciężko jest mi uchwycić to, co w niej było trochę męczące. No, ale czytałem również dużo słabsze rzeczy i o nich też będę opowiadał już wkrótce. I to wszystko. Do zobaczenia. Dzięki. Cześć.